Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj nieprzewidzianie, o nieprzewidzianej porze. Witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska i oczywiście mój kanał Tarot i Magia. Miałam mieć rozmowę z Panią, no ale się tak ułożyło, że tej rozmowy nie mam wróżebną i mam teraz chwilę, żeby zrobić dla Państwa energetykę, więc mam nadzieję, że będziecie też zadowoleni, że wcześniej macie. No i energetyka oczywiście na 12.12.2020, chciałam powiedzieć 6, ale to nieprawda, 2025. I poczekajcie, gdzie ja mam tutaj te efemerydy planet, bo nawet podejrzałam. Dobra, nie będę Was przez chwilę widziała. Już, a więc tak, jutro 12 grudnia i numerologicznie bardzo mi się podoba. Jeszcze przeliczę, ale już jestem zadowolona. Trójka z dnia, trójka z miesiąca, bo 12, 12, w ogóle urodziny miesiąca, to nawet jakby były brzydkie, przebrzydłe aspekty planet, to powinniśmy się cieszyć, bo jest czas do świętowania urodzin miesiąca. No i z roku jest dziewiątka, wiadomo, jeszcze do końca roku, czyli będziemy pod wpływem szóstki. Szóstka na pewno jest dobra do relacji międzyludzkich, do relacji rodzinnych i do relacji uczuciowych i do działania w grupie i robienia dla dobra grupy i opiekowaniem się, pomaganiem innym. Czy nam to zakłócą aspekty planet? Zaraz zobaczymy, ale ja już się cieszę na jutrzejszy dzień. I teraz tak, co planety mówią, co tam jest? Słońce w znaku Strzelca to wiadomo, Księżyc ze znaku Panny, uporządkowanej, upierdliwej w szczególe, pozwolę sobie tak powiedzieć, mam nadzieję, że panny się na mnie nie obrażają, panny napiszcie, czy się nie obrażacie, przychodzi do znaku wagi, wyważonej, harmonijnej, dyplomatycznej, wszystko jak należy, tak? Czyli myślę, że relacje z innymi ludźmi powinny się poprawić. Pytanie, na ile to będzie jak gdyby prawdziwe przy tym aspekcie, przy księżycu w znaku wagi, czy po prostu, bo tak należy, bo żeby nikt o nas sobie, nie wiem, źle na przykład nie pomyślał. I teraz co będzie się działo na nieboskłonie? 4:44, księżyc w sekstylu do Jowisza. Jowisz co prawda w retro, ale to jest bardzo dobry aspekt do pozytywnych emocji, pozytywnych działań. No o 4:44 to myślę, że żadnych ruchów nie wiadomo jakich nie robimy, ale może na przykład dobre sny nam się będą śniły, a jak będziemy na bezsenność cierpieli, to dużo pozytywnych emocji będziemy mieli. Ale taka zimna pobudka o 7:59, księżyc w opozycji do Saturna.
O Boże, ile mam do zrobienia, czy ja się ze wszystkim wyrobię, stare rzeczy, nowe rzeczy, nie wiem, co ja zrobię, co ja zrobię i może być nerwowość. I nerwowość może być też w południe, bo o 12:55 Księżyc w kwadraturze z Marsem. I tutaj nerwowość, trudne emocje, nieraz chaotyczne działanie i tutaj też uważać na relacje, nie tylko uczuciowe, mogą być również zawodowe, na linii kobieta-mężczyzna. 14:19, Księżyc w sekstylu do Urana, niespodziewane zdarzenia, niespodziewane, nieoczekiwane myślenie, być może coś dobrego nam przynoszące. 15:50, Księżyc w opozycji do Neptuna, aspekt wielkiej iluzji. Oczywiście dla twórców może git, ale pod każdym innym względem nie git. Czyli uważać, żeby nas ktoś nie okłamał, żebyśmy my czegoś źle nie zrozumieli, żeby pogoda nam planów nie pokrzyżowała. 17:03 mówiłam, Księżyc przechodzi do znaku Wagi. 19:01 Księżyc w sekstylu do Merkurego. Dobre będziemy mieli gadanie, pisanie, dobry czas do w ogóle takich intelektualnych rozmów. I później mamy, kochani, kochani, co my mamy? Księżyc w trygonie do Plutona o godzinie 21:19, czyli będziemy pozytywnie transformowani. No i bym powiedziała, aspekty różne, ale raczej dobre. I teraz, kochani, teraz dopiero Was widzę. O, cieszę się, że nawet sporo osób. Dziękuję wszystkim, którzy piszą, że Wam się w ogóle chce pisać. Z całego serca dziękuję i oczywiście pozytywną energię Wam ślę, co by i Wam miło, dobrze było i w piątek, i nawet dzisiaj. Mateusz napisał, widzę, że YouTube dalej dodaje cyfry na końcu ników. Tak, ja nieraz mam problem z tym, kto jest kto, bo te niki na przykład jak mi się wyświetlają, to są bardzo, bardzo dziwne. O, pani Anna, bardzo ładne te ikonki, choinka, serduszko, choinka, serduszko. Ja miałam w poprzednim komputerze, tym, który tam trzeszczał, w tym niestety nie mam ikonek, bo już nie są takie klawisze do ikonek w Macu produkowane, ale tęsknię za tymi ikonkami naprawdę, ale tak jakbym miała ręcznie wklepywać dużo, to by było ciężko. Dobra, koniec gadania, karty. <clears throat> Według moich rachunków zaczynamy od Koziorożca, czyli co dla Koziorożca na piątek, dobrego początek. Co mamy? Dla Koziorożca karta umiarkowanie, czyli generalnie dobra karta mówiąca o tym, że wasze sprawy powinny iść w dobrym kierunku.
Czyli według planu może trochę wolniej niż byście chciały, to uważajcie, żeby się nie spóźnić. Ważna rodzina, ważni przyjaciele i ważna dyplomacja. Księżyc w znaku wagi, myślę, że sobie poradzicie. Co dla wodnika? Dla wodnika na piątek dwójka buław, czyli jest to karta dualna, czyli na przykład może być tak, że dwie ważne rzeczy na przykład będziecie robili, albo dualna, bo na przykład z kimś te rzeczy będziecie robili, a jeżeli na przykład czegoś nie będziecie umieli, no to dobrze przy tej karcie prosić innych o pomoc, współpracować, współdziałać, razem tworzyć. Poza tym dwójka buław, buławy, ogień, dobry czas do spotkań fizyczno-seksualnych, tak? Albo jakichś takich ognistych rozmów. Co dla ryb? No dla ryb wrażliwość, nadwrażliwość, chwilami bujanie w obłokach, uważać, żeby kogoś albo czegoś nie wyidealizować. Dobra do artyzmu, dobra do przytulania, dobra do spędzenia czasu na niczym. I oczywiście nieraz ta karta mówi, że sprawy związane z dzieckiem, dziećmi będą ważne. Idziemy dalej. Idziemy do barana. Co dla barana? Dla barana karta śmierć. Oczywiście nie oznacza śmierci fizycznej. Momencik, bo mam wrażenie, że jakoś mam krzywo te okulary. Chyba teraz lepiej. Tak, bo mi się o włosy zaczepiły. I teraz śmierć nie oznacza śmierci fizycznej, tylko nowy etap w życiu. No pytanie, jak w tych dniówkach nowy etap w życiu będzie? Może niekoniecznie, ale może taka wskazówka, żeby ten dzień spędzić inaczej niż zazwyczaj, albo na różne rzeczy spojrzeć inaczej niż zazwyczaj. I jeżeli coś nie wychodzi, może to uśmiercić i zrobić miejsce na coś nowego. Na pewno zwracać uwagę na kręgosłup, kości, zęby. Idziemy dalej. <coughs> Dobra, byk. Co dla byka? Dla byka nie najlepsza karta trójka mieczy, czyli po pierwsze, fizycznie byki niech troszczą się o swoje serducho, niech troszczą się fizycznie, dobrze jedzą, oliwy piją i inne rzeczy, ale też nie dają siebie zranić, skrzywdzić i na pewno dla Was nie jest to jakiś bardzo dobry dzień do rozmów uczuciowych. To jest pierwsza informacja, czyli niedobre dla serca, szeroko rozumianie. Jest to też karta żałobna. Żałobna nie oznacza, że ktoś ma umrzeć, ale żałobna, bo na przykład coś sobie wymyśliłem, wymyśliłam i tego nie zrealizowałam i mogę się z tym źle czuć. Albo liczyłam na coś, albo liczyłem i to nie zostało zrealizowane. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt paź denarów, czyli bardzo dużo małej roboty, której efektów nie będzie do końca widać i to może Was wkurzać. Ale nie kręćcie, róbcie wszystko jak należy, małymi krokami do sukcesu.
Co dla raka? Dla raka dziesiątka mieczy. Nie najlepsza karta. Uważać, żeby ktoś was nie zranił, albo zachowaniem, albo słowami, albo być może jakieś wiadomości, które do was dotrą, może nie indywidualne dla was, ale globalne też mogą was zranić. Czyli tu nie będę długo gadała, powiem tak, jakie zadanie na piątek? Ochraniać się i w byle jaką energię nie wchodzić. Wykrzyknik. Idziemy dalej. Co dla lwa? Dla lwa mamy kartę wisielec. Wisielec oznacza dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, mogą być różnego rodzaju opóźnienia, więc jeżeli jakieś rzeczy macie do zrobienia czasowo, to zrobić przed. Druga rzecz, nawet trzy będą. Druga rzecz, uważać na trudniejsze stany medytacyjne, emocjonalne, skrót zrobiłam, aby ich nie było, to co robić? Medytować, rozwijać się i uważać na to, żeby wisielcowi tutaj z kieszonek pieniążki nie powypadały, czyli być takimi ostrożnymi w wydatkach. Co dla panny? Dla panny królowa denarów, czyli bardzo dobra karta do różnego rodzaju ruchów zawodowo-finansowych i spokojnie możecie je robić, oczywiście w dobrych godzinach, to mówiłam na początku filmiku. Również pomocna, być może zawodowo, być może w ogóle życiowo, będzie jakaś kobieta. I to nie musi być jakaś pomoc, nie wiadomo jaka ofiarowana, może coś takiego powie, że coś Wam się tam w głowie uruchomi i coś z tym zrobicie, w jakiś sposób Was zainspiruje. To nie musi być face to face, może usłyszcie w internecie, może ja Was do czegoś zainspiruję. Co dla wagi? Dla wagi rycerz buław. Rycerz buław na pewno jest bardzo dobrą kartą, jeżeli chodzi o działanie. Czyli nie zwlekać, nie kręcić, nie wyważać, nie zastanawiać się, tylko działać. Waga. No nieraz może być to tak zbyt emocjonalnie, ale działać. No i to jest też karta związana z mężczyzną. Sprawy związane z mężczyzną mogą być ważne. Co dla skorpiona? Dla skorpiona as mieczy lubię. Też działanie, biorę sprawy w swoje ręce. Nie biję, nie płaczę, tylko działam. Działam poprzez intelekt. Myślę i wprowadzam myślenie w działanie. Co byle jakie przecinam, co dobre zaczynam.
I ostatni znak strzelec. Co dla strzelca? Dla strzelca nie najlepsza karta, piątka denarów, karta biedy. Bieda może być finansowa, że zgubicie, przepłacicie albo coś się zepsuje, albo bieda, znowu miałam tyle zrobić, tyle zrobić, a nie zrobię. Więc uważajcie na biedę. Dobrze, i słuchajcie, karta dziękczynna. Dostałam wczoraj, kocham Szczecin i w Szczecinie był Wiktor, Kasia i Iwona. I przeczytam Wam. Mikołajkowo i tarotowo pozdrowienia przesyłamy wzorcowo. Czyli zobaczcie, jak pięknie się zrymowało. Naszą wróżkę wspominamy i z jej mądrości wciąż korzystamy. Przepięknie wzruszyłam się, z całego serca Wam dziękuję. I teraz po kolei podpisał pierwszy Wiktor, bo Wiktor pisał, więc po kolei. Wiktor, dla Ciebie karta dziękczynna, harmonia w relacjach. Archanioł Raguel mówi do Ciebie, my anioły otwieramy serca wszystkich zaangażowanych stron, kłótnie i konflikty zostają natychmiast zakończone. Dalej Kasia, Katarzynka dla Kasi, dzieci indygo i kryształowe. Archanioł Metatron mówi do Ciebie, łączy Cię głęboka więź z dziećmi albo zwierzętami, szczególnie albo z przyrodą, szczególnie możesz pomóc tym wrażliwym, to pierwsze znaczenie, a drugie znaczenie, żeby pracować nad głupawką i wewnętrznym dzieckiem. I dla Iwonki kochanej, Iwonka, oddychaj jak trzeba. Archanioł Rafael mówi do Ciebie, weź kilka głębokich wdechów, wydychaj powietrze powoli, to pobudzi Twoją energię i uwolni Cię od starych wzorców. Czyli działaj po nowemu, nawet jeżeli by się innym nie podobało. Kochani, dziękuję, dziękuję. Urodzin nie widzę, a nie wiem, czy jeszcze jakaś darowizna nie przyszła na kanał, bo nie sprawdzałam, więc szybko sprawdzę, bo może coś jest. I już patrzę. Historia, historia. I zaraz zobaczymy, tak, dwie wczoraj. Pierwsze wspomożenie kanału od pani Ewy KRZ. Pani Ewunio, dziękuję i to nie pierwszy raz. Podziękowanie dla pani. Piękna karta, jasnowidzenie. Archanioł Raziel mówi do pani, pomagam w pełni rozbudzić twoje duchowe widzenie, byś mogła wyraźnie zobaczyć niebiańską miłość. Czyli nie dość, że będzie pani miała i intuicję dużą, to jeszcze miała znaki. I dla pani Małgorzaty B.I. też w podziękowaniu za wsparcie, przepiękna karta dla pani, rozpostrzyj skrzydła, Archanioł Ariel mówi, nie powstrzymuj się dłużej, to jest doskonały czas, a ty jesteś gotowa, by poszybować. Piękna karta, rozwijaj się pani Małgorzato. Jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał wesprzeć kanał, to bardzo proszę w pierwszej na żywo energetyce, o ile będę miała karty przy sobie, to wyciągnę oczywiście kartę dziękczynną. Mówię, jak będę miała przy sobie, bo teraz piątek, sobota, niedziela będę w Białymstoku i nie wiem, czy będę brała. Tarota na pewno wezmę, bo energetyki nie nagrałam, ale jak z anielskimi zobaczymy. Pa, kochani, do widzenia, do zobaczenia i cieszę się, że jesteście. Cześć!